O pójdź na Golgotę, kto żyw, okropny oglądać tam widok i dziw. Tam Mesjasz do krzyża przybity przez lud, któremu poświęcał swe życie i trud. Oddajmy mu hołd. O pójdź na Golgotę i sądź, czy możesz ty nadal w swych grzechach tak brnąć? Za ciebie przelewał Zbawiciel swą krew, a ty wciąż odrzucasz miłości tej zew. Oddajmy mu hołd. Opatrz na Golgocie twój król, cierpliwie za ciebie zniósł hańbę i ból. Z kielicha twojego zabójczy pił jad i ducha oddając śmiertelnie on zbladł. Oddajmy mu hołd. O spójrz na Golgotę tam zwyż, tam Jezus wyciąga swe ręce na krzyż. Ach, przebacz im, Ojcze, tak wołał on w głos, nie wiedzą, co czynią i spadł na ten cios. Oddajmy mu hołd. O pójdź na Golgotę i żyj, tam we krwi Jezusa wnet grzechy swe zmyj. Zbawienie w Chrystusie to Boży jest dar. Miłuje tak Jezus grzeszników bez miar. Oddajmy mu hołd.